Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takiego zimowego lodowego slime'a inspirowanego Krainą Lodu. Zaczynam od przezroczystego kleju. Dodaję parę kropelek niebieskiego barwnika. Może jeszcze jedna kropelka się przyda. Teraz użyję aktywatora i zrobię slime'a, a potem dodam do niego różne dodatki. Używam tutaj gotowego aktywatora do slime Elmers. I baza do lodowego slime jest już gotowa. Dodam teraz do niego niebieski i biały perłowy pyłek. Teraz przyda się nam trochę brokatu. Użyję ciemnoniebieski i jasny fioletowy brokat. Dodaję trochę opalizujących rurek z folii. Slime już mi się bardzo podoba, ale żeby był bardziej lodowy, to dodaję do niego srebro w płatku.
Na sam koniec przyda nam się jeszcze śnieg. Użyję małych białych pomponów i plastikowych płatków śniegu. Lodowy slime jest już gotowy. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba i czy wybieracie się do kina na nową Krainę Lodu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa!